Dziś proponujemy zerknąć na najlepsze akcje z półfinałowego meczu pomiędzy zawodniczkami z Warszawy i Bydgoszczy.
Numer pięć.
Ilona Płatkiewicz przenosi się na prawe skrzydło, otrzymuje podanie od Izy Błajdy i trafia za trzy.
Numer cztery.
Centerka drużyny Bydgoszczy Katarzyna Kocaj wykonuje wzorowo swoje zadanie, blokując atak Ilony Płaczkiewicz.
Numer trzy.
M V P bydgoskiego zespołu Klaudia Niedźwiecka kończy indywidualną akcję rzutem z lewej strony and one.
Numer dwa.
Olga Kosman ścina pod kosz, gdzie dostaje świetne podanie od Laury Lichomskiej. Pewne dwa punkty czarnych koszul.
Numer jeden.
Klaudia Niedźwiecka bierze sprawy w swoje ręce. Pivot, akcja dwa plus jeden i przybicie piątki z naszym banerem. Gratulacje.